Szykuj broń, strażniku. Psion odkrył prawdę stojącą za planami roju. Walczą o kontrolę nad Szkarłatną Twierdzą na Księżycu. Świetlisty rój chce ją odbić siłą Xivu Arath i zagarnąć dla siebie. Wykorzystują zgromadzone światło zabrane martwym strażnikom, by zmaterializować świat tronowy Savathun. Jeśli im się uda, przeprowadzą zmasowaną inwazję na Ziemię. Taki był ich plan od początku. Odebrać nam dom, splugawić naszą planetę, zdusić nas, usunąć ze wszechświata. A gdy słuch o nas zaginie, oni staną się strażnikami. Leć do Szkarłatnej Twierdzy. Przyzwanie świata tronowego wymaga rytuału. Przerwij go. Caiatl obiecała pełne wsparcie. Już się zbliża do Księżyca ze swoimi siłami. Ostatnia rzecz, jaką zobaczy rój. Jedność w obliczu zagłady. Pokaż im, że nawet jeśli zginiemy, nie zniszczą tego, kim jesteśmy. Liczę na ciebie, młody wilku.
Świetlisty rój usiłuje odbić pozycję królowej wiedźmy na waszym księżycu.
Transport tak wielkiej armii inwazyjnej wymaga potężnego rytuału roju.
Wrono, obserwujesz rytuał? Wrono, czy mnie słyszysz? Cholera.
Nacierajcie dalej bez niego. Nie możemy tracić koncentracji, gdy świetlisty rój szykuje inwazję.
Nadchodzi wsparcie, strażniku. Wsparcie z kombinatu.
Pracujcie razem, aby wyeliminować rój.
Rój chyba wykrył, że nadchodzimy. Bez zwiadów Wrony brniemy naprzód na ślepo.
Moje psiony donoszą o koncentracji energii przed nami. To musi być rytuał roju, którego szukamy.
Dobrze. Rozpędźmy rytuał, załatwmy przywódców i zakończmy tę inwazję. To musi być rytuał, o którym donosiły psiony Caiatl.
Te zbiorniki skupiają ich skradzione światło. Wyeliminuj ich ofiarników i zakłóć portal.
Gdy zatrzymamy ich posiłki, utniemy łeb temu wężowi.
Czy Wrona to potwierdził? Czy to jest nasz cel?
Wciąż się nie zgłasza.
Moje psiony potwierdzają. Cel namierzony.
Strażniku, zwiąż go walką, ale nie zniszcz.
Gdy moi wojownicy wyślą cię do wymiaru myśli, możesz być tak brutalny, jak tylko chcesz. Strażniku, oto wymiar myśli. To mentalna projekcja zbudowana przez moje psiony. Przerwij połączenie królowej wiedźmy z członkiem roju, zanim ucieknie.
Dobra robota. Inwazja została zatrzymana. Na razie.
Udało się dzięki strażnikowi i moim psionicznym wojownikom, którzy raz jeszcze dowiedli swej wartości.
Gdy świetlisty rój wykona następny ruch, Straż Przednia i Imperium go zatrzymają. Razem.
Nie wysuwajmy języka przed kły, mały człowieku. Wciąż pracujemy nad zaufaniem. Lecz dzisiaj z zadowoleniem dzielę się zwycięstwem.
Ktoś musi znaleźć Wronę. Zobaczymy się w wieży. Wrono, co się stało?
Ja nie chciałem.
Sekwencja anulacji uruchomiona z tego miejsca? Coś ty zrobił!
Wy... Wyłączyłem to. Nie wiedziałem, że to zabije Psiona.
Kajatl wysyła emisariusza do wieży, a ty go zabijasz. Czy ty w ogóle rozumiesz skutki swego czynu?
Zmierzę się z nimi. To, co robiła Straż Przednia, było złe.
Nie tobie to oceniać!
Powiedziałeś, że trudno znaleźć właściwą drogę, a potem trzeba być silnym, by nią kroczyć.
A także, że nie można okazywać miłosierdzia agresorowi kosztem ofiar.
Zakłóciliśmy rytuał Savatun na Księżycu. Nie mogłem znieść dręczenia tych stworów z roju.
Rój to potwory.
Jak ja.
Gdy Kajatl się dowie, oby straż przetrwała twój poryw współczucia.
Rozumiesz? Prawda?
Wrono, jak usprawiedliwisz niewinną krew na swoich rękach? To było honorowe?
To był wypadek.
Kombinat zapisuje słowo wypadek dwiema sylabami. To wina i odpowiedzialność. Uszanujcie psiona, który umarł. Życie za życie. To nasza tradycja.
Wasza tradycja, nie nasza.
Odmawiasz sprawiedliwości?
Rób, co uważasz za słuszne. Jak ja.
Uszanuję twą wolę.
Żądasz życia za życie. Weź moje.
Kombinat ceni śmiałość w obliczu śmierci. Przyjmuję. Twoje życie jest moje. Resztę dni spędzisz służąc w mej Radzie Wojennej. Jako Brakus Forge.
Zatem załatwione.
Zawalo, nie możesz!
Ani słowa.
Przychodzisz się pożegnać, młody wilku? A może spytać dlaczego? Bo tak zdecydowałem. Widziałem, jak walczysz u boku kombinatu na Księżycu. Silny sojusz. Straż potrzebuje go bardziej niż kiedykolwiek. Ale Zavala to jego spojrzenie. Zaryzykowałby wszystko, by ochronić jednego ze swoich ludzi. Jakiś czas sądziłby, że to miłosierdzie. Zaczynam myśleć, że nikt nie słucha moich rad. Gdy mogłem wypowiedzieć życzenie, wybrałem walkę ze smokiem, aby mnie wzmocniła. Będę służyć temu sojuszowi. Niosłem na barkach większy ciężar, a mój honor lśni mimo gorszych plam. Skoro to jest koszt przyszłości straży przedniej, poniosę go. Caiatl powstrzymała się, gdy zdałem się na jej łaskę, bo tak zdecydowała. Szanuję to. Rzekłem Caiatl, że musi mnie zabić, bym zostawił żelazną chorągiew. Powiedziała, że to nie będzie konieczne. Ma nawet pewne pomysły. Może być interesująco. Zostawiłem w okopie coś dla Wrony. Jeśli jest choć w połowie tak sprytny, jak sądzi, zrozumie, co to znaczy. Do zobaczenia, młody wilku.
To koniec. Świetlisty szczep nie podbije szkarłatnej twierdzy. Desant został rozbity. Cieszę się, że Saladyn wtedy wkroczył. Ocalił sojusz z kombinatem bez rozlewu krwi. Obawiam się, że chciałem działać pochopnie. Minęły stulecia, a on wciąż ratuje mnie przede mną samym.
Odwołałem program analizy umysłu, wbrew zaleceniom Kajatl. Zasugerowałem, by dalej paliła martwych poruczników roju. To ją chyba uspokoiło. Dotrzymała danego słowa. Dług życia Wrony został spłacony. Unia jest bezpieczna. Mam pewne zastrzeżenia, ale Saladyn uważa, że to najlepsze wyjście. W oczach kombinatu Psion został pomszczony, a to na pewno nie ujdzie uwadze cesarzowej. Najważniejsze, ludzkość ma w końcu głos w jej Radzie Wojennej. Musimy uszanować wybór Saladyna.
To powinienem być ja. Mogłem umrzeć za coś, w co wierzyłem.
Brak ci samoświadomości, by wiedzieć, w co wierzysz.
Co ja...
W twoim umyśle szaleje burza poczucia winy, twojej własnej i cudzej. Włożyliśmy ci broń w ręce i powiedzieliśmy, kim chcemy, żebyś był. A teraz zmagasz się, próbując pogodzić doświadczenia całego życia Uldrena Sowa z zaledwie kilkoma latami własnego. Wszystkich nas czeka ostateczna śmierć, ale twoja nie nadejdzie dzisiaj.
Myliłem się co do ciebie, Saladynie. Tak mi przykro.
Szanuję cię za to, że trzymasz się swoich przekonań, ale niech to będzie kolejną lekcją. Czynienie tego, co uważasz za słuszne, jak robisz to ty i jak robię to ja, nie uwalnia od konsekwencji tych czynów. Ktoś zawsze musi za to zapłacić.